Być może przyjdzie taki moment, że ta piosenka jeszcze ujrzy światło dzienne.
Czy ty w ogóle będziesz jeszcze próbowała swoich sił e, na Eurowizji?
Ja cały czas jestem gotowa reprezentować Polskę na Eurowizji, więc jak najbardziej. Jeśli będzie, jeśli będzie taka możliwość, to ja wyrażam swoją gotowość.
Super, to w takim razie bardzo, bardzo trzymamy kciuki, żeby to się udało. E, Nie wiem, czy już teraz mogę cię pytać na przykład o utwór, e, z jakim chciałabyś e, pojechać. E, Czy właśnie bardziej ballada, czy raczej to będzie tak, że będziecie na przykład śledzić e, te trendy muzyczne i wspólnie robiąc e, burzę mózgów zastanowicie się, jaką piosenkę mogłabyś e, zaprezentować?
Zdradzę, że piosenka, którą przygotowałam w tym roku, która, jak wiemy, nie pojechała na Eurowizję, była już w szybszym tempie, już bardziej była radiowa zdecydowanie niż Empires. Ciężko mi przewidzieć, co będzie za parę lat, jakie będą właśnie trendy w muzyce, gdzie ja będę. Ale tak, piosenka, którą przygotowałam w tym roku, była w o wiele szybszym tempie niż Empires.
A w jakim klimacie? Jakbyś na przykład miała porównać do jakiejś wokalistki bądź e, wokalisty?
Myślę, że jeszcze nie będę tego zdradzać, bo być może przyjdzie taki moment, że ta piosenka jeszcze ujrzy światło dzienne.
A właśnie co się dzieje teraz z tą piosenką? Bo mnie zaciekawiłaś na przykład. y, Kiedy ją będziemy mogli usłyszeć, zobaczyć teledysk?
Ta piosenka teraz czeka na swój odpowiedni moment.